Nazywam się Paweł Dulski i jestem młodym autorem, który w dwa tysiące dwudziestym roku wydał swoją pierwszą książkę Walcząc o siebie. Jak każdy autor chciałbym, żeby ta książka dotarła do jak największej liczby czytelników. Dlatego dzisiaj proszę Ciebie o pomoc. Co mógłbyś zrobić? Na przykład mógłbyś udostępnić tego posta do szerszej grupy odbiorców. Możesz też kupić moją książkę i zostawić komentarz. Kupując na Amazonie, możesz wybrać tą książkę jako wersję papierową i w twardej oprawie. Możesz też kupić tą książkę na mojej stronie p dulski kropka com. O czym jest ta książka? Opisuje ona historię czterech osób, które przeżyły traumy w swoim życiu i, e, opisuje też, e, powszechne problemy dzisiejszego świata. Mówi nam, jak ci ludzie sobie z nimi poradzili w oparciu o psychologię poznawczą. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, to polecam Ci moją książkę Walcząc o siebie.